Czujesz się niekochana, niechciana, nieważna, twoje związki się rozpadają albo latami jesteś sama. To jest oznaka twojej traumy z dzieciństwa. Żeby wyjść z niskich wibracji, potrzebujesz zrozumieć, dlaczego w tym jesteś. Czyli dotrzeć do wydarzeń z twojego dzieciństwa, z twoich rodów, z wcieleń, które zaprogramowały ciebie na wiarę, na wewnętrzną wiarę w to, o sobie, o życiu, o świecie, o innych. Ten twój cały paradygmat w danym temacie. Bo dopóki wierzysz w to, że jesteś ta gorsza, niechciana, niekochana, nic się w twoim życiu nie zmieni, bo ty chcesz. Nic się nie zmieni, bo ty chcesz. Zobacz, że wszyscy chcą być szczęśliwi, bogaci, zdrowi. Dlaczego nie wszyscy są? Następny punkt to wypuścić emocje z ciała. Docieramy do konkretnego wydarzenia w dzieciństwie, w rodach, we wcieleniach. Łączysz się z tym wydarzeniem, teraz już rozumiesz, teraz ty jest tym poziomem świadomości, łączysz się z tym wydarzeniem, wypuszczasz te emocje, które wtedy powstały i zamknęły się dosłownie w twoim ciele. Ten zapis tej energii konkretnej, tego lęku, tego odrzucenia, tego wstydu, cokolwiek tam powstało w tobie. Teraz wypuszczasz to z ciała, czujesz to podczas sesji, jak ty to dosłownie wypuszczasz. Wypuszczasz i odpuszczasz. Dokonuje się takie odpuszczenie w tobie. Bo jeżeli ty w tej chwili masz poczucie, że jesteś gorsza, ale i tak nie potrafisz sobie wytłumaczyć dlaczego i ty próbujesz myśleć dobrze o sobie, a nie puszcza ciebie do tego, bo ta energia w tobie zna prawdę, prawdę twojego serca. Nie puszcza ciebie i to latami. I ty wiesz, że trzeba mówić sobie, kocham siebie i tak dalej, i tak dalej, ale nawet jeśli to robisz, to nie wierzysz w to wewnętrznie. Więc jeżeli ty wypuszczasz tę wiarę w to, dokonało się, czyli zrozumiałam, zobaczyłam takie wydarzenie, takie z dzieciństwa, tego zwykle jest ileś, tak, to tam jest może tak, tam jest robota do zrobienia. Ty nawet jak pamiętasz logicznie, że ciebie może wyśmiewali, może mówili, że ciebie nie chcieli, że jesteś z wpadki czy coś takiego, tam potrzebujesz dotrzeć do tej głębi, do tej sekundy z twojego życia, kiedy ty jako to małe dziecko, czy w łonie matki, czy jako kilkuletnie, czy kilkumiesięczne dziecko, uwierzyłaś w to, że ciebie nie chcą, nie kochają. Puścić, puścić, puścić.
Puszczać, puszczać. Wtedy w tobie to pęka. Okej, ja już teraz rozumiem, że wtedy mama powiedziała tak i tak i ja wtedy w to uwierzyłam. Jeżeli ja jestem tym małym dzieckiem, przykładowo, które ma 3 latka, stoi w pokoju i słyszy, jak mama mówi do sąsiadki, chwali sąsiadki córkę, która ma 6 lat. Ona taka ładna, takie wierszyki mówi, tak śpiewa. No moja to ledwo co, tak się wstydzi wszystkiego, z niej to nic nie będzie. I czujesz się okej, gorsza, niechciana, mama mnie nie chce, mama chwali tamto dziecko. Ty jesteś tylko małym dzieckiem, ale wtedy jak coś powstało w tobie, jeżeli nie zmieniłaś tego myślenia przez całe życie, to to cały czas w tobie funkcjonuje i ta wiara w to, to poczucie odrzucenia, a mama to miłość. Inni są lepsi. Wszystkie kobiety na tym świecie będą lepsze od ciebie. Wszystkie! Nieważne jak wyglądają, nieważne jakie są, nieważne co mają, co nie mają, a po prostu wszystkie, jakakolwiek pojawi się, jeżeli jesteś w związku, to każda jest twoim zagrożeniem, tak? O każdej źle myślisz. Stań sobie w prawdzie ze sobą. I teraz to jest tylko to małe dziecko w tobie. To jest tylko ta pamięć komórkowa twojego rodu. Idziesz po te odpowiedzi do rodu, do wcieleń. Możesz iść nawet z tym twoim partnerem do połączenia się, dlaczego ty w tym związku jesteś, po co to wszystko. Zlokalizowane, odpuszczone. Ty przestajesz tak myśleć. Ty zaczynasz myśleć fajnie o sobie. Tak to jest możliwe dla każdego. Zaczynasz myśleć fajnie o sobie. To się dzieje z automatu, jak tylko czyścisz swoją przestrzeń, pole energoinformacyjne, które ty masz. Twoja aura zaczyna być dla ludzi atrakcyjna, przyjazna. Oni chcą ciebie naturalnie, bo ty jesteś po prostu słońcem dla ludzi wtedy. Ty nie masz spiny, nie masz zobaczcie mnie, chciejcie mnie, nie masz takiego małego pieska w sobie, zaakceptujcie mnie, ja tu będę i zrobię wszystko dla was. Tylko mnie kochaj. Bo ty kochasz siebie. Im więcej usuniesz tych wszystkich niskich wibracji, tej wiary w iluzji, większość z tego to są iluzje małego dziecka, że nie chcą mnie, nie kochają mnie, nie powinno mnie tu być, ja się nie nadaję. No na przykład oddali cię do babci na opiekę na pół roku, albo do cioci, albo w szpitalu byłaś.
Znajdź sobie swoje. W transie wszystko płynie. Prawda po prostu wychodzi z ciebie. Prawda. I ty masz do tego dostęp. Jeżeli nie pamiętasz swojego dzieciństwa, dużo rzeczy nie pamiętasz, to tym bardziej sobie wchodź, bo nic ciebie to nie ratuje, że ty nie pamiętasz, bo byłaś za mała, czyli w łonie matki pierwsze 3 lata, albo po prostu masz to wyparte, bo umysł po prostu cię chronił, to było zbyt ciężkie dla tego małego dziecka, doświadczenie, coś ciężkiego usłyszałaś, zobaczyłaś czy doświadczyłaś i chroni ciebie. A to jest taka pozorna ochrona, bo ty, twoje ciało wszystko pamięta. Wewnętrznie wszystko pamiętasz i na podstawie tamtych doświadczeń masz stworzoną jakąś wiarę wewnętrzną, w podświadomości jest jakiś zapis. I nic cię to nie ratuje, że ty jakby wizualnie tego nie pamiętasz, nie masz tego wspomnienia, bo i tak żyjesz zgodnie z tym, co doświadczyłaś. Więc jeżeli to nieświadome wychodzi na poziom świadomości, to wszystko pęka. Ty po prostu, twój umysł logiczny dostaje obrazki, informacje, aha, to dlatego ja się bałam, to dlatego ja się wstydziłam. Ja już nie muszę. Ja już mam odpowiedź. I to wszystko wyszło. Ja już mam to zrozumienie. My zwyczajnie po ludzku potrzebujemy zrozumieć dlaczego ja tak mam, dlaczego mi tak zrobili, dlaczego mi tak potraktowali, dlaczego mi się to przydarzyło na poziomie wyższym, na poziomie duszy, jeżeli tak bardzo cię to boli. Nie czekaj na cud. Jeżeli czujesz w sobie gotowość do pracy z energią, wejdź sobie tutaj w link, zrób sobie darmową sesję trans, regres do łona matki, tam się wszystko zaczęło, tam z poziomu energii miłości, z poziomu odrzucenia, wszystkie te schematy, jeżeli cokolwiek było u Ciebie, to tam się zaczęło. W tej sesji ja też uczę, jak pracować, jak wychodzić z niskich wibracji, więc doświadcz to sobie, pozwól sobie i w 2026 roku zmieniaj natychmiast swoje wibracje, nie latami. Wchodzisz, odczytujesz, wypuszczasz, odpuszczasz. Masz nowy zapis, nową wiarę. Już nie wierzysz w to stare. To się dzieje automatycznie. Pozwól sobie. Zmieniaj swoje życie dziś, nie jutro. Kliknij w link i zobacz, jak przygotować się do sesji. Obejrzyj cały film, to jest bardzo ważne. Do zobaczenia na sesji.